Witajcie kochani, dzisiaj nasza modlitwa z niezwykłego miejsca, Nowego Jorku. Tutaj dotarliśmy wiele lat temu z ojcem Józefem Kozłowskim, więc modląc się jego modlitwami w tym miejscu doświadczam ogromnego wzruszenia. Dzisiaj będziemy wołali razem z nim przez jego wstawiennictwo o to, aby Pan zaradził wszelkiemu zwątpieniu w nas. Chwalę Ciebie, Panie, i wywyższam. Uwielbiam Ciebie w każdym człowieku, który cierpi i oczekuje wybawienia. Stań przy tych osobach, których ból staje się nie do zniesienia. Stań przy tych, którzy załamali się w swoim cierpieniu. Ty masz moc przywrócić im nadzieję i wiarę. Ty masz moc uzdrowić ich duszę i ciało. Ty, który jesteś Bogiem pokoju, przyjdź do tych, którzy cierpią z powodu własnych lęków. Wyprowadź ich z depresji i rozraduj darem wolności w myślach i uczuciach. Przyjdź do tych, którzy są sparaliżowani i nie mogą wypełnić powierzonych im zadań. Zbliż się do nich i powiedz im: stań równo na nogi. Wzmocnij ich ducha wiary. Przyjdź, Panie Jezu. Prosimy Cię, Panie, za najbardziej potrzebujących i cierpiących, wołając przez wstawiennictwo Matki Bożej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Matko życia, módl się za nami. Pozdrawiamy Was serdecznie, życzymy pięknego dnia i zapraszam jeszcze do modlitwy pieśnią Jesteś tu.